Odcinku. Pierwszy, dopiero co zacząłem zbierać już tyle grzybów. W takim miejscu mnóstwo grzybów zaczęło rosnąć. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Ile ja tego zbieram. Wciąż tylko następne. Ten jakiś dziwny, ale... Matko. Jak dużo. Wszędzie tutaj rosną te grzybki. Jak dobrze, że tutaj spojrzałem. To jest już ich troszkę mniej. Ale no. Tutaj borowiki ceglastopore. Ja je przykryję liśćmi. Tu zostawię, bo jeszcze są dosyć małe. To lepiej, żeby urosły. Zobaczcie, na mojej miejscówce już do zerwania dosyć dobry borowik ceglastopory, ale zobaczcie tutaj. Pięknie kolejne plony. Ale jak dużo. Ile tego tutaj wyrośnie. W zeszłym roku też była taka fala. To chyba tak rośnie co rok. Ale piękne. Jeszcze gdzieś tu pewnie... O matko! Jeszcze tutaj się ukryły. Piękne. Kolejne plony. Tutaj również. Jak dużo. Spróbuję z tego też nagrać odcinek, o ile mi się uda. Tutaj przepięknie jeszcze rosną. Tutaj. O jeny, ale z tego będą zbiory. Tutaj jeszcze jeden, tylko nie wiem, czy on nie będzie dobry. Tutaj gdzieś był obok drugi. O! Do woreczka. Szukamy tutaj następnych. Chociaż tutaj ich najczęściej nie było za dużo. Akurat w tym miejscu. Bo tutaj już ich było więcej. No ale jak coś znajdę, to nagram. Kolejne piękne okazy. O, kolejny. Hop. Szukamy. No i nic nie da się znaleźć. Nic a nic.
Tutaj następny, obok purchawek. Ładny. Jeszcze tutaj poszukam jakiś. Tutaj jeszcze jeden, ale ten spleśniały. Go zostawię. Tutaj następny spleśniały, ale tuż obok niego chyba dobry. No też tak spleśniały. No dobra, zostawiam go. Jeszcze tutaj znajduję grzyby. Już myślę, że z pół kilo tego mam. Ale no tutaj, ale ten trochę mały, ale no dobra. Wezmę to tam. Dobra, ciebie to ja zostawię. Ale ty chodź ze mną. Okej. O, tutaj jeszcze są. No po prostu brud grzybów dzisiaj. Ciepła noc chyba była i mokra. I pourastały tutaj grzyby. Kurczę, coś tutaj zjadło jednego. Ale no cóż. Jak tak patrzę po górze, to no właśnie. Spleśniały i spleśniały. Tutaj, a ty... O, a ten jest zdrowy. Dobry. O. Może coś więcej? No chyba nie. A przynajmniej nie na razie. A cóż to za grzybek rośnie? Jakiś mały. Tutaj oczywiście trójaki. Zawsze tu coś rosło. A dzisiaj chyba nic tu nie ma. Jeden. I kolejne trzy. Matko. Ile tego dzisiaj jest? A więc podsumowanie dzisiejszego grzybobrania wygląda no właśnie tak. Dosyć dużo.